Witam, nazywam się Paul Kramer. Cieszę się, że obejrzycie Państwo film na temat sposobów zachowania zdrowia w tym jakże niezdrowym świecie. Od 1989 roku Lifestyles oferuje rozwiązania dotyczące zdrowia i wellness milionom ludzi na świecie. Nasza misja to pomagać ludziom żyć lepiej każdego dnia. Zacznijmy od podstawowych wyzwań, jakie napotykamy każdego dnia, bez względu na miejsce, w którym żyjemy. Wydaje się, że tempo dzisiejszego życia jest dużo szybsze niż kiedykolwiek wcześniej. Założę się, że niejednokrotnie po powrocie z pracy czujecie się tak, jakbyście brali udział w maratonie. Jesteście tak wyczerpani, że nie macie już żadnej energii, aby cieszyć się życiem rodzinnym czy waszym hobby. Fakt, iż oboje rodzice pracują, stresuje wiele rodzin, ale jest czymś zupełnie normalnym w dzisiejszym świecie. Doba ma za mało godzin. W związku z brakiem czasu bardzo zmieniają się też nasze nawyki żywieniowe. Zamiast zdrowego, domowego posiłku wybieramy restaurację fast food lub przetworzoną, gotową żywność. W rezultacie częściej jemy poza domem. I wcale nie dlatego, że tego chcemy. Nie mamy po prostu czasu na to, aby przyrządzać poprawnie zbilansowane odżywcze posiłki. Sposób, w jaki żywność jest dzisiaj wytwarzana i dystrybuowana, również ma negatywny wpływ na nasze zdrowie. Większość produktów uprawiana jest z dala od naszego domu lub kraju. Dodatkowo proces przetwarzania i transport obniża już niewielką zawartość składników odżywczych. Badania i testy naukowe udowodniły, że warzywa i owoce dzisiaj oferowane zawierają dużo mniej witamin, minerałów oraz innych składników odżywczych niż kiedyś. Dla przykładu, dzisiaj musimy zjeść 8 pomarańczy, aby otrzymać taką samą dawkę witaminy A, jaką nasi dziadkowie czerpali z zaledwie jednej pomarańczy. Kolejnym przykładem są ziemniaki i ryż. Obydwa te produkty straciły ponad 50% witaminy A, C i B1, jak również 28% wapnia w porównaniu z produktami sprzed 50 lat. Te same badania wykazały, że około 25 najczęściej spożywanych owoców i warzyw jest pozbawionych większości kluczowych witamin i minerałów w porównaniu z produktami sprzed 50 lat. Bazując tylko i wyłącznie na naszej codziennej diecie, nie jesteśmy w stanie dostarczyć organizmowi odpowiedniej ilości składników odżywczych. Bolesna prawda jest taka, że większość z nas jest przekarmiona, a jednocześnie niedożywiona. Kolejnym wyzwaniem, jakiemu musimy dzisiaj stawić czoła, jest negatywny wpływ zanieczyszczonego środowiska na nasze zdrowie. Naukowcy badający problemy środowiskowe szacują, że aż 50% chorób, na jakie zapadamy, jest bezpośrednio związana ze środowiskiem, w jakim żyjemy. Powodem tego są zanieczyszczenia środowiskowe wdzierające się do naszych organizmów wraz z wdychanym powietrzem, wypijaną wodą i żywnością. Ja nazywam to zanieczyszczeniem organizmu. Może spotkaliście się też z nazwą obciążenie organizmu. Wynika ono bezpośrednio z połączeń wielu zalegających związków chemicznych, w rezultacie powodujących choroby. Mam nadzieję, że rozumiecie, jakim wyzwaniom musimy dzisiaj stawić czoła. Wiem, że każdy człowiek pragnie jak najdłużej zachować zdrowie i dobrą kondycję, ale w dzisiejszym szybkim świecie nie zawsze wiemy, co wybrać. Co możemy zrobić? Jakie kroki podjąć, aby poprawić jakość naszego życia?
I żyć jak najdłużej, cieszyć się zdrowiem i dobrą formą przez wszystkie jego lata? Niestety, dzisiejsza dieta nie jest w stanie zapewnić nam życia bez chorób. Przyjmowanie wysokiej jakości suplementów odżywczych powinno stać się codzienną praktyką w każdym dbającym o zdrowie domu. Dlatego też stworzyliśmy preparat Intra. Intra jest preparatem używanym przez miliony ludzi na całym świecie już od 1992 roku. Dzięki sprawdzonym, niesamowitym efektom działania Intra dociera do tysięcy nowych konsumentów każdego dnia, co sprawia, że cieszy się opinią jednej z najpopularniejszych kompozycji roślinnych na świecie. Intra to mieszanka 23 sprawdzonych czasem ekstraktów botanicznych zawieszonych w soku owocowym. Kluczem do efektywności działania Intra jest efekt synergii, dzięki któremu zioła zawarte w jej formule działają dużo lepiej razem niż każde z osobna w formie monoproduktu. Ja postrzegam Intra nie jak jeden produkt, ale 23 produkty zawarte w jednej, wygodnej w użyciu butelce. Aby zrozumieć, jak działa Intra, musimy najpierw zapoznać się z podstawowymi funkcjami ludzkiego organizmu. Nasze organizmy, bez względu na płeć, składają się z 8 głównych systemów. System trawienny, dzięki któremu przetwarzamy żywność, system immunologiczny, który chroni nasz organizm przed wirusami i chorobami, system sercowo-naczyniowy składający się z serca i płuc. To zaledwie kilka systemów tworzących nasz skomplikowany organizm. Aby nasz organizm mógł działać prawidłowo i zachować optymalne zdrowie, każdy jeden system musi działać na pełnych obrotach i być w pełni sprawny. Wystarczy jeden słabszy system, a odbija się to na całym naszym organizmie. Ekstrakty botaniczne zawarte w preparacie Intra pomagają odżywić i zrewitalizować wszystkie 8 systemów naszego organizmu, co z kolei pozwala zachować optymalne zdrowie i energię. Ponieważ każdy z nas jest inny i każdy ma unikalne potrzeby zdrowotne, Intra jest w stanie oddziaływać na 8 systemów, wspierając najbardziej potrzebujące obszary w organizmie każdego konsumenta. Słowo Intra znaczy od wewnątrz. Intra współdziała z organizmem, dostarczając niezbędne składniki odżywcze, które docierają do systemów potrzebujących wsparcia. Ekstrakty botaniczne dostarczają składniki odżywcze niezbędne do zachowania zdrowia, które niestety nie występują w naszej codziennej nowoczesnej diecie. Składniki te to fitonutrienty, flawonoidy i polisacharydy. Dodatkowo każda dawka preparatu Intra dostarcza 11 naturalnych witamin oraz ponad 22 minerały w swojej naturalnej formie, dzięki czemu są bardzo szybko wchłaniane przez komórki. To bardzo istotna informacja, ponieważ organizm nasz potrafi szybciej i efektywniej wchłaniać witaminy i minerały z preparatów płynnych. Wiele preparatów witaminowo-mineralnych dostępnych w postaci tabletek jest słabo wchłanianych, a organizm czerpie z nich niewiele korzyści. Intra dostarcza bardzo silnych antyutleniaczy, które pomagają zwalczać oznaki starzenia. Kto nie chciałby wyglądać młodziej?
Eksperci do spraw zdrowia zachęcają do spożywania większej ilości produktów roślinnych. Udowodniono, że ludzie, którzy jedzą więcej produktów roślinnych, są zdrowsi i rzadziej chorują. Intra składa się w 100% z ekstraktów botanicznych. Jest więc produktem typowo roślinnym. Twierdzę, że Intra to niezbędne paliwo dla ludzkiego organizmu. Intra to międzynarodowa formuła produkowana w Kanadzie. Ekstrakty roślinne wykorzystywane do produkcji Intra pochodzą z całego świata i wszystkie pozytywnie przeszły próbę czasu, wspierając zdrowie ludzi na całym świecie. Każdy składnik reprezentuje połączenie nauki z wielowiekową mądrością i każdy jest swego rodzaju referencją świetności preparatu Intra. Przyjrzyjmy się bliżej kilku ekstraktom botanicznym znajdującym się w preparacie Intra. Żeńszeń syberyjski, jedno z najgruntowniej przebadanych ziół, swego rodzaju kuzyn tradycyjnego chińskiego żeńszenia. Liczne badania prowadzone przez rosyjskich naukowców udowodniły, że żeńszeń syberyjski uodparnia organizm na stres i utrzymuje zdrowy system immunologiczny. Korzeń lukrecji, znany w Azji jako starszy mąż stanu, wykazuje się bardzo silną siłą antyutleniającą. Grzyb reishi, znany jako eliksir życia, w przeszłości był zarezerwowany tylko dla cesarzy i mędrców. Od dawien dawna jest używany jako tonik dla całego organizmu, który znacząco i skutecznie podnosi jego energię i witalność. Aloes. Żel z rośliny aloesu wyróżnia się wieloma zdrowotnymi właściwościami. Używany jest jako roślina detoksykująca system trawienny naszego organizmu. Każde zioło przed wysłaniem do ekstrakcji jest zbierane w odpowiednim momencie i suszone bez użycia środków chemicznych. Nowoczesny proces ekstrakcji wykorzystywany przez Lifestyles zapewnia wysoką jakość i ścisłą kontrolę składników botanicznych, których dobroczynne właściwości są dzięki temu w pełni wykorzystywane. Podczas procesu ekstrakcji wybierane są tylko najbardziej wartościowe składniki, które następnie koncentrowane są w formie płynnej. Każdy ekstrakt botaniczny jest standaryzowany, aby zapewnić czystość produktu i moc działania. Dzięki temu ilość aktywnych składników w każdej butelce jest taka sama. Standaryzacja botaniczna zapewnia wysoką jakość produktu. Standaryzacja przeprowadzana jest w warunkach laboratoryjnych i obejmuje mikrofiltrację i wysokociśnieniową płynną chromatografię. Nasza fabryka, w której butelkowana jest Intra, posiada certyfikat ścisłej kontroli jakości i spełnia wymogi GMP regulowane przez Ministerstwo Zdrowia Kanady. Każda partia produktu jest w pełni sprawdzana pod kątem obecności metali ciężkich, bakterii i pestycydów. Dzięki temu można być całkowicie pewnym, że każda butelka preparatu Intra łączy w sobie to, co tradycyjna mądrość i nowoczesna nauka mają w sobie do zaoferowania. Już dzisiaj spróbuj preparatu Intra. Porozmawiaj z osobą, która dała Ci to DVD, aby dowiedzieć się więcej na temat Intra i możliwości Lifestyles. Albo odwiedź naszą stronę internetową www.lifestyles.net, a nie będziesz żałować. Spróbuj Intra, a sam zrozumiesz, jak zaledwie jedna dawka tego preparatu dziennie może odmienić Twoje życie.